Dzisiaj dziewiąty odcinek serii Mity na temat gier biznesowych. Mit numer dziewięć. Nasi pracownicy szybko znudzą się grą. Niektórzy nasi klienci mówią nam o swoim wyobrażeniu a propos gier biznesowych. Pracownicy siedzą przez cztery godziny nad planszą, rzucają kostkami i przesuwają pionki. Gdyby tak było, gry strategiczne rzeczywiście byłyby strasznie nudne. Tymczasem dobre gry biznesowe angażują uczestników na wiele sposobów. Poprzez jasny podział ról, gdzie każda osoba jest odpowiedzialna za konkretne zadania do wykonania. Za sprawą takich zadań, które wymagają doskonałej współpracy zespołowej, świetnej komunikacji, wspólnego rozwiązywania trudnych problemów, wykazywania się kreatywnością i wielu innych ważnych umiejętności. Dzięki dynamicznym i nieprzewidzianym zmianom, które mobilizują uczestników do szybkiej adaptacji. Poprzez obserwowanie skutków własnych decyzji i możliwość ich korekty w trakcie gry. Za sprawą takiego wzajemnego pozytywnego nakręcania się uczestników, którzy obserwują swoje postępy i wyniki w grze, nie chcąc pozostać w tyle. Dzięki przemieszczaniu się po sali i wchodzeniu w interakcję z innymi osobami zespołu. Poprzez niesamowitą atmosferę rozgrywki, za sprawą bardzo ciekawych rekwizytów, klimatycznej muzyki i strojów tematycznych. Dzięki moderowanej dyskusji bezpośrednio po grze, w ramach której uczestnicy mają możliwość refleksji nad tym, co się wydarzyło, jakie decyzje podejmowali i jakie były ich konsekwencje, i wreszcie wyciągnięcia dla siebie cennych wniosków, to w takim razie, no, do jakich zmian w sposobie myślenia, działania ta gra nas zmobilizowała.